Siemaneczko, z tej strony Gospodarstwo za milion dolarów. Słuchajcie, coś takiego ukleiłem w wolnym czasie. Taki nośnik obciążenia do, do New Hollanda. Zapytacie, czy to wytrzyma? Powiem wam, że nie wiem. Wszystkie materiały oprócz dwóch praktycznie puszek farby miałem w domu, tak? Nic nie musiałem kupować, po prostu zrobiłem z tego, co było. Także coś takiego ukleiłem. Generalnie tu wszystko jest ok. Tu powzmacniałem. Eee, tu jest taki fajny, gruby ceownik. Nie wiem, jaką on ma grubość, ale, ale tu raczej konstrukcyjnie da radę. Problemem jest ta płyta. Ona ma pięć milimetrów grubości. Moim zdaniem jakby tu była taka centymetrowa, to by było ukute, można na tym wieszać dwie tony. A tak to powiem wam szczerze, no tu nie ma dużo obciążenia, bo podejrzewam, że tu jest trzysta dwadzieścia w obciążnikach, nie wiem ile ten ma, ale myślę, że gdzieś z sześćdziesiąt kilo, jeszcze dowiesiłem osiemdziesiąt kilo dodatkowo. Także no tu nie jest jakoś turbo dużo. To całe waży z sześćdziesiąt kilo max, myślę. Więcej nie waży. Także raczej powinno dać radę. No jak nie da rady, no to trudno. Tylko będzie zmarnowany mój czas i trzydzieści elektrod. <laughs> Bo naprawdę starałem się, no jakiś tam spawaczem zajebistym za przeproszeniem nie jestem, ale solidnie to starałem się zespawać, żeby to tam miało ręce i nogi. Także, także tak to wygląda. Możecie oceniać. Chętnie odpowiem w komentarzach co i jak. Tu jest tregra na dole, nie wiem czy to będzie widać. Tu jest tregra, dyszka dziesięć centymetrów. Także o. Coś takiego w wolnym czasie udało mi się skleić, a tymczasem w ostatnim filmiku pokazywałem wam, co tam kupiłem nowego, ale w stodole było tak ciemno, że nic nie było widać, także lecę dalej, zobaczcie. Dobra, jesteśmy. Można powiedzieć, że to taki coś ala nowy nabytek, ale to jest chyba zabytek bardziej. <laughs> Siewnik talerzowy D siedem Amazona na redlicach talerzowych, oczywiście. No można powiedzieć, że tak prosto od Niemca, tak? Także jest do przejrzenia, tu już yy, parę talerzy muszę tam przejrzeć, bo mają lekki luz, ale dosłownie tu są dwa i chyba te dwa, a reszta jest raczej w porządku.
Konstrukcyjnie, słuchajcie, ja to kupiłem generalnie w ciemno, bo z, można powiedzieć, że, że na Facebooku znalazłem i mi to przywieźli. Konstrukcyjnie zero, zero jakichś tam spawów, pęknięć i tak dalej, także to jest chyba najważniejsze, że, że nie jest taki wyciurochany, że tak powiem. Co do farby, nie jest najgorsza. On musiał stać na, na dworze, bo jest taka wy-, wyblaknięta ta, ta farba, ale naprawdę oponki w fajnym stanie. No zobaczymy, wiadomo. Skrzynia nie wiem, to jest zagadka, zobaczymy jak pójdzie w ruch. Jak tam go ogarnę mniej więcej, to sobie zrobię, zrobię próbę. Dwa razy taką samą, czy on wysieje tak samo na próbie i później czy to się przełoży na, na warunki polowe. No wiadomo, że tam plus minus do dziesięciu procent może w, w, się różnić, tak, że, że, że tam poślizg i tak dalej zależy od warunków, ale, ale zobaczymy. Jak nie, no to trzeba będzie skrzynię dać do regeneracji. Też się z tym liczyłem. Wiadomo, to nie jest nowy sprzęt, ma ze trzydzieści lat lub więcej. Ścieżki technologiczne. Tak to jak to siewnik, co nie? Możecie sobie obejrzeć. W którą stronę? O, czekajcie, muszę przejść z drugiej strony, bo jedną ręką to jest ciężko. A to właśnie tutaj tak się dziwnie otwiera tą stronę. Skrzynia z trójkątami. Tak to naprawdę tam nie ma jakichś tam rdzy i tak dalej. Nie jest, nie jest taki, jak to mówię, umęczony bardzo, tak? Wiadomo, od razu wszystkiego się nie zrobi, bo to trzeba kilka lat, ten stary, tego starego Nordsterna, którego tam miałem, to też kilka lat go doprowadzałem, wymieniłem praktycznie wszystkie stópki, znaczy nie, redlice stopkowe, o przepraszam, te, te groty, ale myślę, że tutaj będzie tak samo, że po trochu, po trochu się go ogarnie i coś tam, żeby siał, tak? Zobaczymy. Słuchajcie, już nie ciągnę tego tematu. Jak coś, jak zawsze zapraszam, zapraszam do konstruktywnej krytyki. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, na razie. Cześć.